Witam Państwa, bardzo się cieszę, że znowu jestem z Państwem. Drodzy Państwo, zmiana, która dzisiaj w Polsce jest potrzebna, to nie są nowe partie, to nie są nowe twarze, to nie są nowe plakaty. Ta zmiana, ta odnowa musi się zacząć od nas samych. Ale to, co najważniejsze, dzisiaj Polska potrzebuje planu odbudowy Rzeczpospolitej. I ja taki plan mam i będę go prezentował w przeciągu najbliższych miesięcy. Plan odbudowy.
Już ci parę zdjęć zrobiłem.
Plan odbudowy Rzeczpospolitej przede wszystkim musi się opierać na wartościach, na tych wartościach podstawowych. Na prawdzie, na równości, na sprawiedliwości. Musimy zrobić wszystko, żeby odbudować zaufanie do państwa. Dlatego, że bez zaufania do naszego własnego państwa, bez odzyskania szacunku dla państwa, trudno nam będzie naprawiać Rzeczpospolitą. Ale zaczynamy od prawdy. I dlatego dzisiaj symbolicznie zbieramy podpisy pod likwidacją T V P Info i abonamentu. Dlatego zapowiadamy wielką akcję już za tydzień, w następną niedzielę dwudziestego będziemy zbierali te podpisy w całej Polsce. Obok siebie Platforma Obywatelska, Koalicja, samorządowcy. Dlatego, że jeżeli chcemy walczyć o prawdę, to musimy zabrać rządzącym ten instrument propagandy, szczucia ludzi na siebie. Przed chwilą byliśmy z panią prezydent w Bazylice, byliśmy na grobie Pawła Adamowicza. I dokładnie wiemy, że zabił go hejt. I dzisiaj właśnie dlatego musimy z tym hejtem walczyć. Musimy walczyć o prawdę. Ostatnio doszły do nas wiadomości, pytanie, czy to prawda, że pan prezes Jacek Kurski ma przedłużoną kadencję o kolejne cztery lata. Podobno się odbył jakiś konkurs, nawet T V P się tym nie pochwaliła, więc warto pytać, czy rzeczywiście tak jest. Bo jeżeli dalej będziemy mieli do czynienia z propagandą, z brakiem tolerancji, to bardzo trudno nam będzie przeprowadzić zmianę. Drodzy Państwo, ale zmiana konieczna jest również, jeżeli chodzi o inne instytucje państwa. Musimy odpolitycznić wszystkie instytucje, które zostały zawłaszczone przez PiS. To jest również bardzo istotny element tego programu zmian, który mamy od Nowej Rzeczpospolitej. Mówiliśmy o tym wielokrotnie, o tej opcji zero dla Trybunału Konstytucyjnego, dla Krajowej Rady Sądownictwa, dla prokuratury. Musimy odzyskać dla nas te instytucje, bo bez tego trudno mówić o prawdzie.
Za nami bardzo ciężki okres, okres epidemii. Musimy pamiętać o stu pięćdziesięciu tysiącach ofiar, którym się należy szacunek. Ale obiecuję Państwu, że należy również wyciągnąć wnioski z tego, co się działo. Z tych zaniechań, z tych błędów, z braku przygotowania. Ale to, co chyba dzisiaj najważniejsze, bo wszyscy o tym mówimy, to kwestia odzyskania państwa, ale również odzyskania kontroli nad podatkami. I to jest bardzo ważny element tego planu, który mamy. Dzisiaj słyszymy wszyscy, wszyscy o Polskim Ładzie. I cóż ten Polski Ład zapowiada? Bo oczywiście to, żeby pomagać słabiej zarabiającym, to jest rzecz, z którą wszyscy się zgadzamy, ale jak zwykle w Polskim Ładzie rządzący chcą dzielić Polki i Polaków na lepiej zarabiających, na gorzej zarabiających. Chcą, żeby za zmiany płaciły polskie firmy, bardzo często małe firmy rodzinne. A my nie chcemy dzielić Polek i Polaków. Uważamy, że podatki powinny trafić do samorządów, że cały podatek dochodowy powinien trafić do samorządów. Dlaczego do samorządów? Bo to samorządy są blisko ludzi. To samorządy wiedzą, jak wydawać pieniądze. Przecież na końcu prezydenci, burmistrzowie, wójtowie, oni się bezpośrednio rozliczają z pieniędzy, które wydawają, które wydają. To jest rzecz absolutnie fundamentalna, żeby te pieniądze trafiły do ludzi, żeby one były wydawane blisko, blisko nas wszystkich. Do tego oczywiście konieczna jest solidarność, o której mówiła pani prezydent. Solidarność pomiędzy tymi bogatszymi regionami i tymi biedniejszymi regionami. To jest absolutny fundament. Bardzo ważny fundament reformy państwa. Widzimy żywiołowe reakcje, słuchajcie, wszystkich, którzy tutaj nas słuchają.